List świętego apostoła Pawła do Hebrajczyków. Rozdział pierwszy. Bóg, który wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś do ojców przez proroków. W tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez swego syna, którego ustanowił dziedzicem wszystkiego, przez którego też stworzył światy. Który będąc blaskiem jego chwały i wyrazem jego istoty i podtrzymując wszystko słowem swojej mocy, dokonawszy oczyszczenia z naszych grzechów przez samego siebie, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. I stał się o tyle wyższy od aniołów, o ile znamienitsze od nich odziedziczył imię, do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek, ty jesteś moim synem, ja Ciebie dziś zrodziłem. I znów ja będę jemu ojcem, a on będzie mi synem. I znowu, gdy wprowadza pierworodnego na świat, mówi niech mu oddadzą pokłon wszyscy aniołowie Boga. A o aniołach zaś mówi, on czyni swoich aniołów duchami, a swoje sługi płomieniami ognia. Lecz do syna mówi, Twój tron, o Boże, na wieki wieków, berłem sprawiedliwości, jest berło Twego Królestwa. Umiłowałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś nieprawość. Dlatego namaścił Cię, o Boże, Twój Bóg, olejkiem radości, bardziej niż Twoich towarzyszy. Oraz Ty, Panie, na początku założyłeś fundamenty ziemi, a niebiosa są dziełem Twoich rąk. One przeminą, ale ty zostaniesz i wszystkie jak szata się zestarzeją i jak płaszcz je zwiniesz i zostaną odmienione. Ty zaś jesteś ten sam, a twoje lata się niech skończą. Do którego też z aniołów kiedykolwiek powiedział siądź po mojej prawicy, aż położę twoich nieprzyjaciół jako podnóżek pod twoje stopy. Czy nie są oni wszyscy duchami służebnymi posłanymi, aby służyć tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie? No, to już zaczyna być trudniejsze troszeczkę, nie? Ale to dlatego, że jest to pisane do Hebrajczyków. No, czyli ludzi, którym został Bóg objawiony przez Mojżesza w Pięcioksięgu, w Torze. W tej właśnie historii, którą mamy, kochani. Tutaj. Dotąd. Widzicie? A potem mamy księgę Jozułego, sędziów, ród, Samuela, królewską pierwszą, drugą, Salomona, Ezdrasza i potem mamy wszystkich proroków, psalmy. Więc dlatego ten list będzie czymś zupełnie wyjątkowym. A jego studia dzisiaj Będą też ciekawe, dlatego że korzystam z specjalnego przekładu dla Żydów mesjanistycznych, gdzie jest bardzo dobrze opisane to, jak to Żydzi odbierają. A trzeba pamiętać, że listy św. Pawła Apostoła do Hebrajczyków, gdzie tu jest akurat w UBG, tak to dokładnie opisane, to na pewno było pismo opisane po hebrajsku. A jak wiecie, Nowy Testament był pisany po grecku. Więc teraz ktokolwiek to tłumaczył, przetłumaczył to z jednego języka na drugi, a my teraz czytamy to w nowożytnym języku polskim. Nic dziwnego, że wymaga to głębszych studiów. Ale to już dzisiaj, o 10 zaczynamy pierwsze wydanie Kościoła Domowego, gdzie będziemy czytać Pismo Święte i Budować społeczność chrześcijańską w Prudniku. Hej!